Podcast Efekt Synergii w Biznesie. Seria Business Couch.
Ja widzę tutaj jakby dwa takie aspekty. Jeden to jest taki aspekt, który, nie wiem, można brzydko powiedzieć? Czy nie bardzo?
Mogę później oznaczyć, że jest explicit <laughs> content, albo możemy zrobić taki...
Dobra, to najwyżej wypikasz, ale
Wykrukujemy.
Wypikamy.
albo potraktujemy to jako cytowanie, a nie ten.
Mhm.
Jest taki artykuł, nie pamiętam dokładnie gdzie, ale jak szukacie w Google'ach, to znajdziecie. Kultura zapierdalania, nie?
Mhm.
I to jest taki artykuł, który pokazuje, że my lubimy właśnie tak zapierdalać i jak zapierdalamy, to jest dobrze, nie? I wtedy ludzie widzą, że ktoś pracuje, że ktoś się stara i to jest super, nie?
A tak naprawdę biegamy z pustymi taczkami, jak się
Dokładnie tak.
I to, okej, to tak, i to też jest coś, znaczy ja jestem w pewnym sensie trochę uczulony.
mówi, nie?
Uczulony z uwagi na to, że widziałem wiele firm od środka i jest taka zasada, znaczy to ja to po angielsku powiem, bo tak to słyszałem i tak to rozumiem, różnica pomiędzy being busy i being productive.
Mhm.
Mhm.
No jakby większość osób po prostu jest busy, nie? Że jest busy, trzeba robić, przenosić tą samą rzecz z punktu A do punktu B i potem z powrotem.
Tak. To jakbyśmy mieli te 50 leadów, to nagle się mogłoby okazać zamiast 5, to mogłoby się nagle okazać, że nie jesteśmy productive, tylko jesteśmy busy, tak? Bo musimy na wszystko odpisać, sprawdzić, zweryfikować, może zweryfikować tego kontrahenta, wysłać mu jakąś informację, ofertę i nagle robię 50 ofert, a powinienem zrobić 3.
Busy.
Tak, ale myślę, że to będzie powoli wchodzić, nie? To znaczy zobaczcie, że jest ten trend taki, że nie wiem, robimy 4-godzinny czy tam 6-godzinny dzień pracy i tak dalej, nie?
Mhm.
Ja wiem, że to nie zawsze jest jakby dobry kierunek, ale ja jakby bardziej traktuję to jako pewne ćwiczenie, takie jakby myślenie i świadomość pewną biznesową, nie? Czy dzisiaj na przykład mogę sobie odpuścić, no bo mogę tą samym wynik jakby zrobić w krótszym czasie, tak?
Mhm.
Czyli jakby mogę do tego podejść w ten sposób, ale to nie jest myślenie, które jest bardzo powszechne w biznesach jakby, tak? No bo
Bo dużo sporo osób pracuje w biznesie, a nie nad biznesem i nie ma przestrzeni na to, żeby...
tak. No bo nie planujesz, po prostu zasuwasz od rana do nocy i ja wydaje mi się, że to jest jakby ta chyba kluczowa różnica i jakby tak jak ja na to patrzę, tak?
No tak.
Że albo projektujesz swój biznes i zaczynasz na to patrzeć właśnie holistycznie, szukasz tych efektów synergii pomiędzy różnymi obszarami i to projektujesz i wtedy jesteś w stanie ten biznes mniejszym wysiłkiem niż w tym modelu zrobić, niż w tym modelu, w którym od rana do nocy zasuwasz.
Mhm.
Te działania nie są jakby zaprojektowane, nie są przemyślane, nie wyciągasz wniosków z tych doświadczeń, tylko po prostu od rana do nocy harujesz i to robisz. I wydaje mi się, że to jest taki model, który trochę my odziedziczyliśmy jakby w spadku, nie? Bo nikt naszych, nie wiem, rodziców, dziadków, ludzi, którzy te firmy zakładali w latach, nie wiem, 80., 90., nie uczył ich jakby nowoczesnych jakichś metod zarządzania, tak? Po prostu od rana do nocy zasuwałeś, robiłeś i jak pracowałeś, poświęciłeś na to ileś godzin, to metodą prób i błędów doszedłeś do rezultatów.
Tak.
Tak?
Mhm.
A że tych błędów było dużo więcej niż pewnie dzisiaj, no bo możesz dzisiaj sobie poczytać, nie wiem, są podcasty, są webinary, jest dostęp do wiedzy w miarę łatwy.
Książki biznesowe, YouTube za darmo.
Tak. Znaczy generalnie jeżeli jest, jakby masz znowu chwilę czasu, żeby się na tym skupić, no to może lepiej zainwestować właśnie w tą innowację, w rozwój, Jakby zdobywanie wiedzy, szukanie inspiracji godzinę, dwie, nie wiem, dziennie, tygodniowo, miesięcznie, żeby ten swój proces, który realizujesz dzisiaj godzin X, robić dużo krócej, dużo krócej, dużo lepiej, dużo bardziej efektywnie, no i szukać tej efektywności biznesowej, tak?
Mhm. Jeśli spodobał Ci się ten klip, zapraszamy do oglądnięcia całego odcinka na naszym kanale YouTube pod nazwą Efekt Synergii w Biznesie. Naszych podcastów możesz także wysłuchać w wersji audio na wszystkich popularnych platformach podcastowych, m.in. Spotify, Apple Podcasts i Google Podcasts.